Wiecie, dlaczego słucham radia Kicks F M? Powiem krótko. Tu mówi się prawdę.
Radio Kicks F M to więcej niż radio.
Dlaczego nasze radio jest inne niż wszystkie? Dlaczego jest wyjątkowe? Dlatego, że to my możemy przyjechać do ciebie. Ty niekoniecznie musisz przyjeżdżać do radia. Radio jest wszędzie, tam gdzie jest internet. Na przykład w twoim garażu, tam gdzie naprawiasz samochody. Albo na przykład w gabinecie kosmetycznym też w ciągu pięciu sekund możemy rozstawić sprzęt i poprowadzić program, przy okazji zareklamować twoje usługi.
Może być wszędzie.
Jeśli w twoim ofisie jest internet, dlaczego nie? Napisz do nas maila.
Słucha nas ponad dziewięćdziesiąt tysięcy Polaków mieszkających w Londynie. Kicks F M to sport.
I zdajemy sobie sprawę z rangi tego spotkania.
Myślę, że Iga nas niczym szczególnym nie zaskoczy.
My również jesteśmy bardzo szczęśliwe i zadowolone z naszego biegu, ze srebrnego medalu Mistrzostw Świata.
I zdrowie.
Makarena, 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 Makarena. Dzień dobry, Jurku, witam ciebie bardzo gorąco i serdecznie.
Jeżeli lekarze dostaną po łapkach, to byłoby bardzo dobrze.
A muzyka? Najlepsza. Bo jest spełnieniem marzeń muzycznych naszych słuchaczy. Służy do tego program Face Music.
Od dzisiaj Turcja będzie mi się kojarzyła z tego typu utworami. <laughs> Dzień dobry, witam serdecznie, Radio Kicks F M, Face Music, piosenki na życzenie, na zamówienie.
Face Music w radiu
Kicks. Muzyka zamawiana przez słuchaczy rozciąga się również na całą dobę.
Ła, to jakaś kosmiczna muzyka na antenie Radia Kicks F M. No to nieźle nam zawojowała słuchaczka. Piosenki do życzenia na zamówienie. Wojtek, co ty na to?
Piona Jacek, jak tam?
Ja...
Dobrze, dobrze.
Tak, <laughs> cieszy cię to, co? Lubisz takie podkrętki.
Powiem, powiem ci, że od samego rana dobra muza, dobra muza, no.
No to tak jest, no to tak, to jest wypadkowa naszych działań oczywiście. Słuchacze meldują się ze swoimi utworami, a później one dalej są w, w rotacjach w naszej playliście i dalej są grane.
Jeśli chcesz, żebyśmy pomogli Ci w sprzedaży Twoich usług i towarów oraz nagłośnili eventy, to możemy Ci w tym pomóc. Spoty reklamowe w Kicks F M, strona internetowa i facebookowa sprawią, że szybko dotrzesz do polskiej społeczności. Jak się z nami skontaktować, to proste. Wpisz adres kicks kropka f m i kliknij na reklamę. Słuchać nas możesz wszędzie tam, gdzie jest internet, czyli na całym świecie. Smart Radio, aplikacja na telefonie, player na stronie kicks kropka f m. Gdzie chcesz nas posłuchać? Jak nas wygooglasz, to znajdziesz jeszcze więcej opcji. Po co się ograniczać?
A co najważniejsze, Radio Kicks F M ma najlepszych słuchaczy.